Szanowni Państwo, w tym roku Organizacja Narodów Zjednoczonych obchodzi swoje siedemdziesięciopięciolecie powstania. Ale O N Z nie chce rozmawiać o przeszłości, o swoich sukcesach i o tym, czego się nie do-, udało dokonać. O N Z chce mówić o przyszłości, o tym, jaki ma być świat w dwa tysiące trzydziestym roku. Proszę Państwa, żyjemy w niespotykanych dotąd czasach, w czasach największego kryzysu od drugiej wojny światowej, w czasach kryzysu zdrowotnego, który destabilizuje nasze życie, naszą gospodarkę, całe społeczeństwa, w czasach kryzysu humanitarnego, kryzysu praw człowieka. Skutki pandemii odczuwają najbardziej ci najsłabsi, kobiety i dzieci, migranci, uchodźcy, osoby starsze. Mamy jednego wspólnego wroga. Tym wrogiem jest wirus. Musimy go razem zwalczyć, razem pokonać. Ale żeby tego dokonać, potrzebujemy solidarności. Solidarnie musimy, musimy działać i każdy ma swoją rolę do spełnienia. Rządy muszą przygotować plany wyjścia z, z pandemii, ale i zwykły człowiek musi dbać o to, żeby utrzymywać ten dystans fizyczny od siebie i myć ręce. Proszę Państwa, porozmawiajmy o przyszłości, o tym, jaki ma być świat w dwa tysiące trzydziestym roku. Zapraszam na kampanię i na webinary, które organizuje Stowarzyszenie O N Z w Polsce wraz z Ośrodkiem Informacji O N Z. Porozmawiajmy na nich o przyszłości, o tym, jaki ma być ten świat. Dziękuję.